Part dwa. Zośka wyłączyła.
No, nie widziałam. Ty tak szybko biegniesz.
Ja musiałam stopą. Ogólnie idziemy sobie, weź ją skór, wydłuż sobie na luźną wodzę i stępuj. Widzowie, będę kupowała. Ej, co ty robisz? Co ty? To nie jest kłus w ogóle. Pokazać ci wydłużony kłus? Ej, Zuzia, pokażę ci wydłużony kłus, poczekaj.
Nagram cię. Czekaj.
Wydłużony kłus, tak?
No.
Jakby kolano. Sobie zrobię. Jak już masz, to możesz nagrywać.
Co?
Możesz nagrywać. Na twoim kanale ja nagrywam, to ty na moim nagrywasz.
Ale jak ty będziesz tak biegła, no to...
Ona mi już wariowała. Truchcikiem biegniemy.
No.
W ogóle mi się odciął kantar.
Kurczę. Dobra, wystarczy. Nie no, chyba lepsze jest plac, nie?
Ale tam jest całe słońce.
No wiem, ale... <laughs> Wetknęłam się.
Idziesz? Jak zwykle kamerka.
<laughs>
Ej.
Co takie sładne?
Czekaj, ja chcę sobie zrobić zdjęcie. Poczekaj.
Mogę ci nagrać.
Nie, bo ja chcę zdjęcie sobie zrobić. Odejdź. Ej, poczekaj! Ładne foty porobione. Zaraz wstawimy. Taki lasek, żeby fajnie było. Ja idę tam, bo tam jest cień. Dobra, idziemy tutaj. Z szelbunią do cienia. My idziemy do cienia! Bo tu jest tajne przejście.
Ogólnie my jesteśmy na placu. I ja przyszłam sobie tutaj poskakać.
Dobra, teraz wam pokażemy, jak jeździmy.
Nie, bo ja chcę ustawić przecież jakieś patyki na skakanie, żebyśmy mogły sobie poskakać. Wiesz? O, mamy pierwszą już. Nie jest co prawda wysoka, ale jak na pierwszy raz na horcie jeździ Zuzia.
Było fajne.
Co?
Ta, te całe drzewo by było, by było fajne.
Jakby było połamane, to tak. Zuzia, ty jeździsz pierwszy raz na niej, nie? No to będziesz na razie mniejszo skakała, okej? Ej, chcesz mnie nagrać?
No.
Hmm? Ogólnie idziemy tutaj po To jest fajne. Ej, teraz mi się
Patrz to!
łatwe.
Ej, patrz to!
No i to będzie sobie taki wy...
Ej, a tu mamy taki... Taki jakby... Tu mamy jakiś taki. Od tej płak- płaczącej ten. Mamy taki poła.
Poczekaj, poczekaj. Weź tego badula.
Start!
Fajne. Shelby to da radę.
A to?
Fajne, Shelby da radę to przeskoczyć.
A to? Ups.
To będzie dla ciebie, jako taką listę.
Damy tutaj telefon i zobaczycie, co robimy. Ojej, spadł.